Cześć, z tej strony wasz Lis bądź Wilk. Witam was w kolejnym odcinku serii z gry Galaxy Life. Jest to odcinek bodajże chyba 20. Na pewno, bo sprawdzałem tym razem. Trochę tego nie było. A to dlatego, że tak jak mówiłem czasami na niektórych streamach, chyba też zdarzyło mi się na odcinku powiedzieć to, coraz trudniej będzie mi nagrywać, no i coraz trudniej mi właśnie jest nagrywać Galaxy Life, gdyż no tutaj to nie jest gra taka, że po prostu można ją tak pokazywać, takie wiecie, zrobić takie walkthrough, takie pełne, wiecie, takie pełne przejście tej gry, bo to jest, wiecie, gra, że się coś robi, się trzeba czekać na coś, nie? I tak na przykład macie tutaj bank. Z siódmego poziomu na ósmy trzeba czekać 2 godziny, a kiedyś to nie wiem, jak na przykład chyba gdzieś tutaj powinienem mieć jakiś budynek niskolevelowy. O, bo to akurat sobie zbudowałem, bo dostałem za Starbase, bo tak zrobiłem sobie już na poziom czwarty, ale to już chyba widzieliście tam w jakimś odcinku. Teraz muszę trochę nazbierać. A, ja muszę mieć obserwatorium, bo i tak sobie nie zupgrade'uję. To też obserwatorium na pewno zbuduję. Ale tak jak mówiłem, tutaj ten kompaktowy dom, to patrzcie. 7 minut, nie, ile to jest? Nie wiem, bo ciągle nie widać, ale chyba 7 minut i 30 sekund, nie jestem pewny, więc to w sumie czasami nawet mogłem przeczekać na odcinkach. Tak po prostu sobie przeczekać, coś tam w tle zrobić. No a tutaj no 3 godziny, to nie wiem, ja tam 3-godzinnego odcinka nie robię. Nie zdarzyło mi się jeszcze takiego odcinka zrobić, więc no to jest to, o czym mówię, nie? Że po prostu teraz będę po prostu grać raczej sobie, wiecie, tak poza odcinkami. No i widzicie, że chyba trochę zrobiłem, bo w ostatnim odcinku chyba miałem poziom 11, a teraz mam 13. Albo 10 w sumie, nie, 10 właśnie miałem. A teraz mam 13, więc o pełne 3 poziomy w górę poszedłem, bo też miałem tak mniej więcej ten pasek jeszcze tak na 1/3. A to już jest tak na 1/2 coraz bliżej, więc pełne 3 poziomy wbiłem. No i myślę, że właśnie, no tak jak powiedziałem, będę grać po prostu poza odcinkami. Zrobiłem sobie nowy layout bazy. Dwa razy go zmieniałem, bo tak, za pierwszym razem to włożyłem te wszystkie, wiecie, compact house'y i kopalnie do środka, za te mury, chociaż pomyślałem, że tak, no kurde, patrzcie, na przykład jak sobie zobaczę jakiegoś randomowego, wysokiego levelowego gracza, to patrzcie, oni wszyscy tutaj właśnie, to mają tak bardziej na zewnątrz, nie? No bo w sumie nawet patrząc tak z mojej perspektywy, no to raczej mi się opłaca to mieć na zewnątrz, bo patrzcie. Bo jeżeli ktoś mi to zniszczy, to nie, te 600 coinów, tych wszystkich, nie wiem ile to będzie. Tu jest produkcja 27 tysięcy na godzinę, no to nie wiem, tak boleć mnie to nie będzie, bo i tak już mam problemy finansowe, bo mi się rzeczy nie mieszczą. No. Tak jak niektórzy mówią, że mają problemy finansowe, to ja mam też problemy finansowe, ale takie trochę inne problemy, mi się po prostu rzeczy nie mieszczą. I niezbyt mam jak się pozbyć tych, wiecie, wszystkich pieniędzy, no bo jednak te rzeczy nie są aż takie drogie.
Zdarza się. No ale tak, jeszcze drugim razem zrobiłem kolejne przebudowanie bazy. No i tym razem dałem to wszystko na zewnątrz, bo tak jak powiedziałem, nie będzie mnie to boleć, jeżeli ktoś mi to zniszczy. Tutaj oczywiście te budynki to już mnie totalnie nie będzie boleć, bo nawet z tych jednostek nie stracę. Więc tak, tutaj sobie dałem to wszystko za mur. Jeżeli mi tam jeszcze tego muru zostało, to ja oczywiście go tutaj włożyłem. A, tu widzę, że jest nawet jakaś przerwa, to sobie mógłbym tutaj jakąś pułapkę włożyć. Chyba mogę, no. Ale po prostu ten mur gdzieś tam w środek jeszcze walnąłem. Tutaj zrobiłem takie, wiecie, oczywiście wieże za tymi murami. Bo muszą oczywiście być, tutaj mi się być, tutaj mi się buduje laser tower. A to też będzie właśnie coś cool. A co to w ogóle robi? A, tak, wiem. To atakuje zarówno jednostki powietrzne, jak i naziemne, ale też ma dodatkowy damage, jeżeli chodzi o te jednostki mechaniczne. Więc to jest ciekawe. Właśnie też się zastanawiałem, czy to nie powinno być gdzieś w trochę innym miejscu, no bo kurde, ten zasięg jest trochę mały, chociaż... Dobra, poupgrade'uję też trochę, bo tylko totalnie nie upgrade'owałem, nie wiem, czemu to pominąłem. Może dlatego, że mnie po prostu nikt nie atakuje. Właśnie nie wiem, czemu mnie nikt nie atakuje, bo patrzcie. Może tak, nie buduję zbyt identycznych baz, to znaczy rzeczy u mnie te, wiecie, wszystkie, jak to się nazywa. Te wszystkie surowce nie są tak bardzo łatwo zdobywane, przynajmniej kiedyś były. Bo nie wiem, jak z tym layoutem, czy powinienem mieć to na zewnątrz? Nie wiem. No mnie to nie boli, nie? Niech ktoś sobie tam zdobędzie. No ale tak jak mówiłem, nie właśnie czemu, czy może po prostu ludzie pomimo tego, że miałem trochę tych surowców, mnie nie atakowali, bo po prostu byłem trochę zbyt, wiecie, ta baza po prostu była taka złożona, że po prostu no trudno było to tak, a niektóre inne bazy to po prostu mają na wierzchu wszystkie te silosy i banki, bo albo po prostu mi się poszczęściło, nie wiem, bo w sumie w tej grze chyba jeżeli się tutaj kliknie atak i żeby znalazł przeciwnika, to chyba są równe szanse na każdego. Chociaż bardziej jest, z tego co zauważyłem, to chyba jest większa szansa, żeby znaleźć kogoś wysokolevelowego. Tak 60% to są ci wysokolevelowi gracze, więc też nie wiem, czy po prostu mam zbyt niski level, by mnie ktoś zaatakował. Bo kiedyś sobie trochę poatakowali, z tego co pamiętam. A teraz coś nie, może po prostu te bazy buduję trochę mądrzej. Nie wiem, po prostu nie mam pojęcia. Tak, chyba zauważyliście, że ten odcinek będzie raczej w takiej formie pogadanki, bo no zrobić nie mam, ataku żadnego nie zrobię, bo problemy finansowe, za mało miejsca, ale mogę wam pokazać jakiś quest. Tak, jeszcze muszę użyć ten Missile Rain.
To by się użyło kiedyś, chociaż nie wiem kiedy. Jeszcze mam Prepare for Strike. Tak, musimy tego Firebeata tam, to jest właśnie, że podobno to nie działa. Znaczy sprawdzałem i niby to niektórym nie działa, niektórym działa, twórcy też, znaczy tam niektórzy deweloperzy i modzi są świadomi tego, więc nie wiem, jak to sprawa wygląda. Tam mówili, że podobno coś tam zrobią, teraz zrobili, była taka przerwa techniczna, że nawet nie było widać, że jest przerwa techniczna, to znaczy gra się nie ładowała, ale nikt o tym nie mówił, tylko jak się ktoś zapytał, to no przerwa techniczna, więc może coś tam porobili, ale wątpię, że konkretnie z tym problemem. Bo już dzisiaj ktoś o nim wspominał na tym Discordowym serwerze projektu, więc nie wiem, jak to wygląda. Musiałbym sobie zobaczyć, czy osobiście zobaczyć, czy to naprawdę nie działa, czy działa. Nie wiem, ale to też, tak jak mówię, jest jeszcze ta... Ważne jest to, co nie, że kto to robi, co nie, u jednego działa, u drugiego nie działa. Takie spory czasami, tak spory niestety wyglądają, no u mnie działa. Ale zobaczymy, czy u mnie będzie działać. To raczej chyba sobie też zrobię za odcinka, bo nie chcę się, bo tak ciągle się wstrzymywałem z tymi questami, wiecie, tak na odcinek konkretnie. I myślę, że może raczej teraz będę tak robić dla siebie i coś tam wam pokazywać na odcinkach jakiegoś, nie wiem, coś fajnego. Nie wiem jeszcze co, bo nie mam zbyt wielu fajnych rzeczy do pokazania. Oprócz moich problemów finansowych, bo mam za mało miejsca. Tak, wiem, że tutaj mogę jeszcze sobie zrobić ten bank i silos, ale ciągle mi brakowało, co nie, tych budowniczych. To by mi dało na tym największym poziomie tutaj, który mogę, 900 tysięcy, chociaż no pewnie znowu bym kogoś zaatakował wysoko, bardzo, bardzo wysoko levelowego i po prostu znowu by mi się to zapełniło. No i tak to było, ale właśnie ten layout, no bo niby tak, te najważniejsze są otoczone, banki i silosy, to najważniejsze, bo tam mam, patrzcie, milion, znaczy 2 miliony, 2 miliony, nie? Starbase to też wypada, bo tak po prostu. To jest najważniejsza w sumie część, nie wiem w sumie czemu, bo jeżeli ktoś zniszczy, to chyba nic takiego złego się nie stanie, nie? Bo to oczywiście przechowuje tam 9000 złota i 9000 minerałów oczywiście, no ale czy jest to aż tak bardzo ważne, żeby tak bardzo chronić? Nie wiem. Ale oczywiście jest tutaj mój sojuszniczy bunkier i <laughs> 12 kolosów w nim. Więc jak ktoś spróbuje zaatakować, to może się trochę nieźle zdziwić. Szczególnie, że może mieć jakieś słabe jednostki, a chciałby sobie zafarmić. Też się trochę zdziwi, jeżeli zobaczy tutaj pewne pułapki. Chociaż myślę, że powinienem je trochę bardziej przesunąć w każdy kraj, w każdą tę, wiecie, granicę, bo myślę, że wiele osób będzie próbowało farmić, wiecie, tymi Tymi bazukami. Nie wiem, jak to się mówi, bo bazuka to pochodzi od tego, że po prostu oni trzymają w rękach tę bazukę. Nie wiem, powinno się mówić, nie wiem, tak jak są jak muszkiet, muszkieterzy, to może bazuka, bazukierzy, bazukieterzy. Czy nie, to się mówi muszkiet, bo muszkieterzy, bazuka, bazukierzy. Nie mam pojęcia. O, reklama, super. Tak, chcę kupić jakieś super buty, bo moje klapki z Biedronki się już popsuły. No ale tak, tak jak mówiłem, no te pułapki chyba bym trochę tak, wiecie, przesunął w każdy ten skraj, żeby ktoś, kto ma jednostki dystansowe, się trochę zdziwił. W sumie i tak, jeżeli ktoś tam i tak podejdzie, to i tak na te pułapki natrafi. Bo trudno, żeby nie natrafił, chyba że się przyciśnie tak idealnie, będzie miał szczęście. Może trochę je już przesunę. O, tak. Myślę, że chyba mniej więcej z tego dystansu by ktoś atakował. Patrzcie, bo tak i tak tutaj nic nie sięga. No tak idealnie tutaj, co nie, więc pewnie ktoś tutaj będzie, więc trochę tak poprzesuwam, chociaż niektóre chciałbym, czy niektóre może bym sobie zostawił, nie wiem, możecie mi napisać jakieś porady, bo ja to oczywiście, wiecie, w internecie to jest śmiesznie, bo wystarczy, że zrobisz jedną rzecz źle, a każdy po prostu będzie ciebie wyzywał. Więc tak bywa. Tutaj jest taki jeszcze, no nie, nie było, dobra, pomyliło mi się. Okay, chyba tutaj, nie wiem, czy tutaj właśnie też dawać, bo myślę, że przez tą cieśninę nikt by się nie chciał przesuwać, chociaż... Nie, no tutaj na pewno by kogoś łatwo, więc nie wiem, czy ktoś jest na tyle głupi, żeby tu, tędy iść, chociaż... Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. <laughs> O właśnie, podoba mi się angielskie oryginalna wersja językowa, bo w polskiej wersji językowej jest napisane kliknij, aby użyć. I ja bym się nigdy nie domyślił, że to oznacza, żeby jakiś ten taki nasz, wiecie, mały stworek tutaj przyszedł, bo patrzcie, bo w wersji angielskiej jest jasno napisane click to play. I tutaj można się domyślić, że jak klikniesz, to coś fajnego się stanie. I akurat staje się to fajnego, że taki mały stworek śmieszny, jak one się nazywają, zapomniałem w ogóle, podejdzie tutaj do tej huśtawki i się będzie bawić, a w polskiej kliknij, aby użyć. Co to będzie? Do czego można huśtawki użyć? Nie wiem. Zrobić jakieś, nie wiem, nie mam pojęcia, więc trochę tłumaczenie jest słabe. I będzie słabe, bo nie wiem, chyba nikt nie będzie nigdy zmieniał tych, wiecie, jak to się mówi, core rzeczy, czyli takich, które są tak głęboko w grze. Chodzi o te pozostałości jeszcze z oryginalnej gry, gdy gra nie była po prostu takim projektem odrodzenia, tylko to była właściwie Galaxy Life, to była taka prawdziwa gra, co nie, a nie jakiś tam, to nie był jeszcze ten fanowski projekt odrodzenia tej gry.
No, bo mniej więcej te, wiecie, dogłębne mechaniki pozostały takie, jak zostały zostawione w 2016 roku, jak po prostu postanowili, że gra już nie ma sensu, nie ma sensu jej ciągnąć, bo nie wiem, jakie były powody, bo po prostu może coraz mniej graczy grało, no bo 2016, co ja wtedy robiłem w sumie, nie wiem, próbowałem jakichś fajnych darmowych strzelanek, nie, tak sobie sprawdzić, czy i tak żadnych takich nie lubię, bo one są zazwyczaj, wiecie, że mikropłatności, żeby mieć jakąś cool broń, co ja powiedziałem, <laughs> cool broń, to trzeba sobie zapłacić, więc <laughs> śmieszne. Więc dlatego wolę tylko te płatne strzelanki, bo tam przynajmniej jest pewność, że nie ma mikropłatności, tylko masz po prostu pełna równość, you know, equality stuff. Chociaż nie byłbym taki pewny, bo <laughs> są takie pewne śmieszne gry, że płacisz 20, nie wiem, tam dolarów, co nie, to i tak jest trochę dużo. Nie wiem, tak 40 to by było jednak tak trochę więcej, albo 60 dolarów, nie wiem. Nie znam się na cenach, nie umiem tak relatywnie określić zbytnio. No ale kupujesz sobie grę za 60 dolarów. No i tam <laughs> mikropłatności, skrzyneczki. Znaczy jeden pies jak tam to nic nie zmienia, tylko jakieś tam piksele kolorowe, jakieś tam ludzie się podniecają. Wow, wow, kolorowa broń, wow, it's so cool. I potem i tak sprzedają jakieś tam, jak to się mówi, gambling, czy jak to się tam mówi ten, jak to się mówi. Całe to, no tak jak macie w kasynach, nie? Ten stuff. Że możecie przepieprzyć cały dom, nie? W jedną noc. Zapomniałem, jak to się nazywało. Kurde, wiecie, o co mi chodzi. To jest taka niby gra, wiecie, gambling. Co to jest gambling? Zapomniałem, jak to się słowo nazywa. <laughs> Teraz przez 30 sekund będę myśleć, co to jest. Gambling. Wpiszę to w internet, co nie, i w międzyczasie coś powiem. Więc tak, tak jak właśnie skończyłem, że no, tak, gambling to jest hazard, tak, hazard. Kto to nazwał hazard? Dziwna nazwa. No, ale tak jak mówiłem, że po prostu te czołowe rzeczy się nie zmienią, znaczy te dogłębne rzeczy się w tej grze nie zmienią. Więc to tłumaczenie takie dziwnym pozostanie na zawsze. Coś tam jeszcze wspominałem, czemu twórcy wyłączyli, no i też nie wiem, no pewnie po prostu, no bo tak, mówiłem 2016, tam, nie wiem, gry takie flashowe typu, wiecie, moja farma <laughs> gra online, Facebook, to nie wiem, taki swój peak, czyli szczytowy moment popularności, to nie wiem, kiedy miały tak 2014, 13, 12, gdzieś w tym roku, wiecie. Sam grałem chyba w parę gierek na NK, wiecie, gangsterzy, super gierki. Szkoda, że już nie mam konta na NK, bo kiedyś usunąłem, bo nie miało sensu. Szkoda, bym sobie pograł. Chociaż nie, to już chyba było na Facebooku, ale do tego konta też nie mam dostępu. Bywa.
No ale wtedy po prostu każdy sobie, nie wiem, usiadł w kafejce szkolnej z kolegą, no i o właśnie, wtedy mi pokazali Galaxy Life w ogóle, więc pozdrawiam moich kolegów z prawdziwego życia, z którymi chodziłem do podstawówki i mi pokazali Galaxy Life. Hej Lisek, zagraj sobie w to Galaxy Life, dodamy cię, będzie cool i spoko. Dziękuję, że mi to pokazaliście, to była fajna gra, chociaż niezbyt grałem w sumie, ale pamiętam mniej więcej. Chyba to był, pamiętam, że ten interfejs to na pewno był ten jeszcze stary interfejs, bo ta gra, patrzcie, jak tu wam pokażę skiny. O, właśnie nie było jeszcze tego klasycznego HUD-a, tylko był taki ten z początków tej gry, bo to który to był rok? Ja chodziłem wtedy... Tak, podstawówka, ale kiedy to było? 12 czy 13? Chyba 12. Tak mi się zdaje, to był bardzo początki tej gry i wtedy ta gra też miała... Już nie, kiedy Galaxy było najpopularniejsze? 2012 czy... nie. 13, 14, coś chyba w tym stylu. Nie wiem właśnie. A gdzieś chyba w 12 grałem. Przynajmniej wtedy konto założyłem. Szkoda, że nie mam dostępu do mojego e-maila, to tam bym pokazał wam. Na przykład mam mój e-mail powitalny z League of Legends w 2016 roku. Jeżeli jeszcze nie gracie w League of Legends, to proszę nie grajcie, bo ta gra nie jest cool. No oczywiście tak żartuję, że jest taki joke, że ta gra nie jest warta grania, bo zabiera wam życie. W sumie wszystko jest cool, dopóki wam się podoba. Jeżeli po prostu nie lubicie Lola, bo zabiera wam życie, po prostu nie grajcie. Też nie gram czasami, jest cool. Ale Galaxy Life, no niestety e-mail straciłem, bo się na niego długo nie logowałem. Chociaż mój e-mail z Gmaila na pewno jeszcze żyje, bo tam nie usuwałem aż tak bardzo restrykcyjnie kont po nieaktywności. Czy ja się w sumie na tym Gmailu jeszcze nie logowałem? Chociaż nie. Ja raczej Gmail to używałem bardziej tak do YouTube'a wtedy, bo to były czasy, że Gmaila się używało bardziej do YouTube'a, tak całe konto Google. A zaś takie poczta to było tak albo Onet, WP, Interia. No kurde, niestety to poprzepadało. A zobaczyłbym, kiedy dokładnie grałem, szkoda. No ale nie wiem, może bym się kogoś zapytał, może ktoś pamięta dokładnie. Albo w sumie fajnie, jakbym miał jakieś screenshoty, ale chyba wtedy nie, na pewno wtedy nie robiłem screenshotów. Screenshoty to jakie... Dobra, teraz będę tak cały czas gadał, co nie, kiedy ja to robiłem. W ogóle zapomniałem, o czym mówiłem, chyba chciałem po prostu, no tak, że Galaxy to już będą taka seria bardziej z pogadanek. Myślę. No bo 20 odcinek, 20 odcinek chyba będzie, no... Kurde, już daleko trochę, dużo tych odcinków, nie? Więc chyba raczej ta seria będzie tylko jakieś pogadanki, jakieś ataki, coś w tym stylu, nie wiem, jak to pójdzie. W ogóle nie wiem, co sądzicie o mojej głupiej pogadance, czy to was jakoś zainspirowało, you know. Nie wiem, na przykład ta pogadanka tak była trochę nostalgiczna, bo mówiłem, że w 2012 koledzy mi pokazali, dziękuję wam, bo trochę nawet mogę wspominać tę grę.
No i a właśnie pod tym filmem mój najpopularniejszy na kanale, co ma 20 tysięcy wyświetleń. Jak zagrać w Galaxy Life w 2019 roku, to była jeszcze wersja na telefon, to mi pisali, że no miałem to, miałem tamto, kurde, trochę nostalgiczne, więc pewnie znowu was zainspiruje, bo mimo że w tamtym filmie absolutnie nic nie gadałem, a w tym filmie cały czas gadam, gadam i gadam. Więc nie wiem, może kogoś zainspiruje i coś mi też napisze. No ale tak to wygląda, nie wiem, czy ten odcinek jeszcze kończyć. Fajnie było tak pogadać na streamie, to byście mnie posłuchali na streamie. A niestety jest późno w nocy, a nie widzicie zegara, ale mam tutaj pierwszą 08, piątek 3 lipca. Więc tak to bywa. No i chyba myślę, że będziemy kończyć ten odcinek, bo niestety, nie, tak jak mówiłem, nie mam nic do roboty. Będę sobie raczej grał poza odcinkami. Dziękuję za wszystkie porady, które mi dawaliście, będziecie dawać i dajecie. Tu bez koniec. Może będę częściej robił takie pogadanki, vlogi, ale może kiedyś z kamerką po prostu, nie wiem, tą tę chustę po prostu założę jakąś, wiecie, taką, nawet taką, wiecie, typu ścierka z kuchni, to by było nawet cool. I sobie takie, wiecie, pogadanki zrobię. Jakieś historyjki, jakieś fajne gierki, w które grałem, mój experience z niektórymi rzeczami. Nie wiem, czy byście tak chcieli to kiedykolwiek usłyszeć, ale nie wiem. No, muszę sobie jeszcze kupić jakieś, wiecie, stuff, żeby nagrywać, bo mój telefon to aktualnie nie wiem czemu, ale laguje, gdy nagrywam coś kamerą. Takie mam szczęście. Ale na szczęście może sobie coś załatwię niedługo i będzie cool. I myślę, że to będą takie 1 czy 2 miesiące, więc nie jest to aż tak długo. Ale co, dziękuję za oglądanie, to była taka dziwna pogadanka. No 20 minut to już chyba myślę, że jest wystarczająco. Dziękuję za oglądanie, to było całkiem, całkiem nostalgiczna pogadanka. Cześć. Uwielbiam was. Serio. <laughs> Cześć.